Przechodzi do Crosser Breakera.
Crossover breaker. Bourne is forced to tap out.
Evan Bourne odklepuje. Stone Cold Steve Austin.
You think you have one more run?
Wydaje ci się, że masz jeszcze jedną szansę.
I bet you think you're tough enough.
Zakładam, że jesteś wystarczająco twardy.
We're in the ring.
Jesteśmy w ringu.
A cheap shot from The Miz.
Miz atakuje zza pleców.
And right away Austin.
Riley rzuca się na Austina.
And here comes the Texas Rattlesnake.
Oto grzechotnik z Teksasu.
Stomp a mud hole in it.
This call is vintage Stone Cold Steve Austin.
Stone Cold Steve Austin, jakiego znamy.
Look like Stone Cold got one last run in it.
He's got more than one.
Stone Cold setting him up.
Stone Cold namierza go.
I've seen this before.
Gdzieś już to widziałem.
Stunner!
Stunner od Stone Colda Steve'a Austina.
You gotta love this guy, Stone Cold Steve Austin.
Tego gościa da się lubić.
He is the man.
Oh, there's only one Stone Cold Steve Austin.
Wszyscy wiedzą, że Stone Cold jest wystarczająco twardy. Pamiętajmy jednak, że jest kilku, którzy podobnie jak uczestnicy show z udziałem Austina również walczą o możliwość przebicia się w WWE. Przenieśmy się do NXT.
Titus O'Neil, you're in the lead with 9 redemption points.
Titus O'Neil prowadzisz 9 punktami na koncie.
Darren Young, you are close behind.
Darren Young, jesteś tuż za nim.
For the rest of you rookies, tonight's challenge is very important.
Dzisiaj do zgarnięcia są 4 punkty.
It's worth 4 redemption points. Maryse.
Powiedz, Maryse.